Powiedz nam, za ile sprzedałeś Holistic Clinic?
Jestem zobowiązany absolutnie umową i utrzymaniem tego w tajemnicy, ale na pewno są, są to spore pieniążki, które no myślę, że wystarczą mi, abym żył tak sobie po prostu w Miami na spokojnie do końca życia. Ale powtórzę jeszcze raz, pieniądze naprawdę nie są najważniejsze. Ja, ja się cieszę, że Holistic Clinic pozostawiłem w dobrych rękach, że są tam wyszkoleni przeze mnie lekarze, którzy wykonują swoją pracę dobrze, wykonywali, dopóki ja byłem. Nie wiem jak teraz, ponieważ nie mam kontaktu, więc wiesz, no, pieniądze nie są naprawdę najważniejsze. Ja się cieszę, że stworzyłem fajne, w cudzysłowie, dziecko, naj, najlepszą klinikę w Polsce na tamte czasy. I to mi daje absolutnie największą satysfakcję, nie pieniądze.
Gdzieś tutaj e, można w kuluarach usłyszeć e, takie ploteczki, że ta, to Holistic Clinic to tam mm, kwoty gdzieś około siedemdziesięciu milionów. No i dlatego chciałam zapytać, czy to prawda?
Ale złotych czy dolarów?
<laughs> No w Polsce domniemuję, że złotych, no nie wiem.
Nie, aż tyle nie, ale jestem, jestem absolut, absolutnie zobligowany e, trzymaniem tajemnicy e, i no, nie chciałbym na ten temat się wypowiadać. Ale na pewno są to pieniążki, które wystarczą mi, abym żył do końca życia. Pieniądze nie są najważniejsze, pamiętajmy. Dla mnie najważniejsze jest to, że stworzyłem mega fajną klinikę, która swego czasu była numer jeden w Polsce, gdzie mogłem pomagać ludziom, nie tylko zarabiać pieniądze, ale właśnie pomagać ludziom, bo dla mnie to był nadrzędny cel, aby dawać swoją wiedzę, umiejętności i swoje serce właśnie potrzebującym.
Ale decyzja była łatwa? Czy chodziłeś z nią jakiś, przez jakiś czas, przemyślałeś i na spokojnie podpisałeś ten kontrakt?
I decyzja na pewno była trudna, wiesz, jeżeli rodzisz dziecko w bólach, jeżeli to, to dziecko dorasta na twoich rękach, a tak było właśnie w przypadku mojej byłej kliniki, wiesz, to, to ciężko to dziecko po prostu oddać w cudzysłowie do adopcji, ale no mam nadzieję, że ci nowi rodzice kliniki będą trzymać ten sam poziom, kiedy była w moich rękach.
Ale to jest tak, że jesteś trochę ryzykantem, miałeś stabilną sytuację, mogłeś przecież to kontynuować, a jednak podjąłeś kolejne ryzyko.
W pewnym momencie zdecydowałem się, że wiesz, Polska jest małym krajem. Dla mnie było już troszeczkę za ciasno. Ja już osiągnąłem jakby sufit, prawda? Ja już wyżej nie mogłem zarówno i merytorycznie, finansowo, jak i medialnie zadziałać. Więc stwierdziłem, że tak, Stany to było jakby numer jeden dla mnie, aby wyemigrować do Stanów i tam spróbować swojego szczęścia, tam udowodnić, że jestem faktycznie dobry, tam postawić sobie kolejną poprzeczkę. I myślę, że tę poprzeczkę w bardzo niedługim czasie już przeskoczę.